Nowoczesne automatyczne pergole aluminiowe teraz dostępne z montażem w Końskich, powiecie koneckim i okolicach. Zadzwoń, dowiedz się więcej i poznaj wycenę.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jest! Jest choinka. Zaczynają nam się święta, a święta poprzedza wizyta świętego Mikołaja.
Dzień dobry, witamy wszystkich zgromadzonych, a przede wszystkim tych najmłodszych. Tych najmłodszych przybyłych, bo oni dzisiaj są tutaj najważniejsi.
Życzymy Wam wszystkiego dobrego, kochani.
Tak jest, wszystkiego dobrego od nas. Dużo zdrówka. To mi maluchy. Piąteczka Mikołajowi. Dzieci były grzeczne w tym roku? Grzeczne były w tym roku? Super.
Złocistym łańcuszkiem wokoło cię okręcę.
Złocistym łańcuszkiem główkę ci owinę, bo przyjdą tu dzieci do ciebie w gościnę.
Jeszcze jak możesz zapachniesz żywicą, a wtedy się goście naprawdę zachwycą.
Może teraz zatańczymy i dziewczynki zaprosimy. Tej choince zaśpiewamy, wszystkie dzieci pójdą w tany.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time The right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh.
Niech w Końskich zawsze radość gości, a święta będą śnieżne i pełne miłości.
My swą radością świat zmieniamy, gdy lampki choinki rozpalamy. Niech piękne drzewko, co w niebo się pnie, przypomni nam wszystkim, jak dobrze tu jest.
Więc teraz głośno zawołaj z nami. Choinko, zabłyśnij ponad dachami. Niech świecą lampki raz, dwa, trzy, niech się spełniają świąteczne sny.
A teraz wszyscy razem z nami głośno, radośnie zachęćcie brawami. Niech magia świąt w świat się niesie. 3, 2, 1, choinko, zaświeć się!
Jest raz w roku taki czas, gdy choinkę ma każdy z nas. W domu, w szkole, w sklepie, w pracy uwielbiają choinkę wszyscy rodacy. Zielona i pachnąca, barwna i mieniąca, to choinka świąteczna, piękna i bajeczna. Zielona i pachnąca, barwna i mieniąca, to choinka świąteczna, piękna i bajeczna.